O!
Tak, to prawda. Ona się tak trochę dłuży w środku.
O, co za pech! Dlaczego nikt nie wziął liny?
Zaraz, o, tu jakaś jest.
No brawo, prosiaczku. To teraz przyłóż się troszeczkę i nas stąd powyciągaj.
Was wszystkich?
Tak właśnie, nas wszystkich.
No dobrze, trzy, cztery. O, jeszcze królik. Mm. Dwa, cztery i sześć. Już, teraz wszyscy wyjdziecie.
Jaki ty jesteś mądry, prosiaczku.
O, jasny por, zwiąż te kawałki, prosiaczku. Umiesz zrobić węzeł?
Nie, nie umiem.
Supeł to żadna sztuka.
Nie, nie umiem sztuk, sztuk.
Sztuk, sztuk?
Kto tam?
Kubuś?
Który?
Nie, ty nic. Prosiaczku, musisz połączyć te kawałki.
Ale nie wiem jak.
Wiesz, bo każdy potrafi zrobić taki prosty splot.
Mam zrobić płot?
Tak, bo wiesz, Bendezar.
Ze sznura?
Zasznurujcie im usta.
Ojej, nie umiem zrobić węzła, ale umiem zrobić coś innego.
Nic się nie martw, króliku. Prosiaczek jest bardzo sprytny.
Świetnie, robię to.
Widzisz?